Moi drodzy, ja się muszę nagrywać, nie? Jak wpadam w takie stany jak teraz, że łzy mi prawie, że płyną z oczu, to znaczy chciałbym, żeby mi płynęły. Byłoby mi lżej. Wiecie, jest takie pieczenie wokół. Ja teraz staram się wam to wytłumaczyć, jak to działa. Piecze tutaj. I oko łzawi. I łzy prawie płyną strumieniami. Jeśli można, jeśli mózg im na to pozwoli, I guess. Ale mój mózg nie pozwala. Tylko mi się tak zrobiło tak mgławo przed oczami. <laughs> No, <laughs> niech oczy przetrę. Wiecie, ja nie pierwszy raz tutaj w wanie płakałem, ale za każdym razem trzymałem telefon w dłoni i z tego ekranu widziałem rzeczy, które, po których obejrzeniu płakałem. Czyli targnęło mną uczucie, że się tak wyrażę. <coughs> Tak. <coughs> Bo wiecie, jak ja tam to pamiętam, co czułem, powiedzmy w listopadzie, po wyborach, nie? Kompletny szok. <laughs> Kurwa. Nie powinienem być zszokowany, powinienem być lepiej poinformowany, nie? Ale nie byłem. Może dlatego, że oglądałem tylko jednostronne wiadomości. Tak? Byłem zszokowany, że Monkeys wybrały... Kogo wybrały? Dobra, słuchajcie, to chyba nie o polityce chciałem mówić.